Hello wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam niezawodny sposób dyblowania w maksie. Wiele osób, którzy mają domy wybudowane z maksa, narzekają, że trudno coś przykręcić do ściany, jakąś półkę, jakiś uchwyt na telewizor, ponieważ w maksie się nie trzyma. Są oczywiście dyble specjalne, drogie, ale też nie zawsze zdają egzamin. I dzisiaj pokażę Wam niezawodny, tani sposób, jak zrobić to dobrze. Obracamy kamerę, jednak nie możemy obrócić. Po prostu, gdy już zrobimy dziurę w ścianie, tak jak o tutaj, szykujemy sobie drewniane kołeczki. Tam akurat było robione wiertłem dziesiątką, mniej więcej w tym rozmiarze. Wyciąłem sobie różne klinki, które, które nożykiem trochę wyprofiluję. I bierzemy takiego klina, bierzemy młotek, robimy hop, wkładamy, przepraszam, kamera, młotek i do tego możemy już wkręcić pięknie śrubę.